Biegniecie! Na miejsca!
Słuchajcie, prosimy o uwagę na trasie, prosimy o zejście tutaj poza trasę, pozostają tam tylko sędziowie. Popatrzcie, jak tam dziewczęta sobie radzą na trasie osiemset metrów, bo taki dystans mają do pokonania dziewczęta zarówno z klas piątych teraz, jak i szóstych, te, które startować będą o dwunastej trzydzieści. Na razie pozostawiamy do dyspozycji biegających. Nie ma teraz nikogo na...
I nie przekraczać. Już raz o tym mówiłem.
Uwaga, i kogo mamy? W przepasce pierwsza dziewczyna, potem druga, trzecia i za linią mety już się nie, nie zmieniamy kolejności. Proszę przygotować kartkę, tak aby za linią mety sędziom sprawnie tę kartkę przekazać. I już teraz jedna za drugą, jedna za drugą. Ja mówiłem o tym, że aż y, wszystkie miejsca są punktowane. Ta punktacja jest do klasyfikacji szkół. I teraz proszę spokojnie, jedna za drugą, przygotować proszę kartki tak, aby potem sędziom oddać. Do nauczycieli mamy też prośbę. Prosimy nie wchodzić do sektora, tam sobie poradzą sędziowie. Dziękuję bardzo. Jedna za drugą dziewczyny, nie z boku, tylko kończycie tam, gdzie wasze poprzedniczki. Dziewczyny, takie trudne. Poczekajmy, aż dziewczęta oddadzą kartki i za kilka chwil będziemy zapraszać chłopców, ale jeszcze czekamy, aż wszystkie dziewczyny bieg skończą. Piątoklasistki w tej chwili kończą bieg osiemset metrów, to dystans, który pokonały już prawie chyba wszystkie. Proszę przygotować kartki, jeszcze raz o tym mówię, ale to wszystko po to, abyście jak najsprawniej sędziom kartki przekazali. Przekazały, przepraszam. Bo teraz mamy dziewczęta. Przygotowujemy kartki, oddajemy i potem wrócimy do waszego dystansu, do waszej trasy.
Trzy. I uwaga! Na miejsca!
Tak mówię, jeszcze na ten środek trasy, jeszcze tak można było prosto. Mam prośbę, nie biegamy obok biegnących. Dziewczęta, do was prośba. Nie można, jak to się lekki atletyce biegać mówi, podciągać zawodników. Oni sobie muszą sami poradzić.
Jak my, to my już nas
Wstajemy, wstajemy, wracamy na swoje miejsce.
A gdzie do buta? Nie będę przyjmowała kartę. Co ty myślisz?
Tysiąc metrów chłopcy klasy piąte kończą bieg. Za linią mety prosimy się już nie wyprzedzać. Stajecie jeden za drugim, prosimy przygotować sobie kartki. Nie wyprzedzamy się za linią mety. Mówiliśmy nie chować w butach, w skarpetkach. Nie słyszeli chłopcy o tym. Najprościej oddać kartkę przypiętą na, do koszulki czy dresu. No bo to nie ma czasu na dłubanie w butach. Przygotowujemy kartki tak, aby na końcu leja oddać sędziom kartę startową. Jesteśmy na Kępie Botockiej, a w muzycznym tle amerykańskie San Francisco. Kiedyś śpiewał to Scott McKenzie, a teraz to nie wiem. Spytamy Jacka.
Do tyłu kroczki. Raz, dwa, trzy. Stop! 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 Nie było na miejsca jeszcze i nie było gwizdka. Dziewczynki, cofamy się, naprawdę. Jeszcze dwa kroczki, tak? Okej, dobrze. I na gwizdek ruszacie, okej. Na miejsca.
I to jest na trasie przedostatni bieg szkoły. Jeszcze raz mam taką prośbę, proszę nie wchodzić na trasę i nie biegać obok biegnących. Dziewczyny na osiemset metrów, szóste klasy, a dokładnie rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Są najszybsze na mecie, pierwsza, druga, w fioletowej bluzie to będzie miejsce trzecie, czwarte, piąte, szóste, szóste czarna bluza. O właśnie, to będzie szóstka, którą zobaczymy pewnie podczas dekoracji. Zaraz pytamy panią Ale, kiedy będziemy dekorować, pewnie po następnym biegu, po biegu chłopców. Na razie chłopcy czekają jeszcze.
Dawaj, Jula, dawaj, nie słuchaj się. Dorwałaś?
Dwa kroki do tyłu. Raz, dwa. Na miejsca.
Pięknie, no nie będziesz miał nieodpowiedni, pięknie, ślicznie, no pięknie, pięknie, no pięknie, pięknie, Karol też pięknie.
Przypominam, że nie przeszkadzamy tutaj sędziom. Skończą zawodnicy bieg na tysiąc metrów, zawodnicy rocznika dziewięćdziesiątego dziewiątego, chłopcy z szóstych klas teraz.
Dobra, no ale pięknie, Karol pierwszy, Kuba się łapie też, czwarty, piąty, szósty, siódmy, Kuba ósmy jest. Za mocno zaciął! Pięknie, Karol. Za mocno zaciął i nie miał siły. Ale Kuba, łapiesz się też na wąs. Cała trójka na wąs.
Naszą panią Alę, główną organizatorkę, zapraszamy tutaj, bo chcielibyśmy przystąpić już do dekoracji. Dziewczęta są na tej przedostatniej, można powiedzieć, prostej na tym odcinku prowadzącym ścieżką rowerową, chodnikiem. Za chwilę zobaczymy je pewnie na linii mety. Przypomnę, to pierwsze klasy gimnazjalistek. W tej chwili na trasie w biegu na tysiąc metrów. Tak, taką samą, taką